Siema.
<laughs> Cześć, siemaneczko, cześć. I tak, to jest taka sytuacja. Siedziałem sobie, czytałem gazetę. No tak, jeszcze, <laughs> jeszcze w tych czasach ktoś czyta w ogóle gazety jeszcze?
<laughs> Którą, którą...
Takie papierowe?
No, co ja nie, bo ja czytać nie umiem.
<laughs> Ale dobra, tutaj w Szwajcarii, kurde, to jest takie coś, że skrzynka na listy jest co chwilę pełna makulaturą.
<laughs> Żartuję, umiem, ale...
Wszędzie gazety i wszystko. No i jak tu człowiek może zrobić, że nie przeczyta, nie?
Ile tego wywalać trzeba? Szkoda papieru, naprawdę.
Dobra, ale to nie jest właśnie sekcja ekologiczna. Makulatura jest, ale okej. Dobra, i wyczytałem, że w promocji w sklepie Coop była taka ostra musztarda. Tylko jej no nie kupiliśmy w promocji, tylko jakiś czas później ją znaleźliśmy. I to jest takie właśnie coś. Widać coś? Nie widać? Widać? Nie widać? Widać.
Widać, widać.
Musztard Inferno od firmy Thomy. To jest tutaj taka znana firma w miarę. U nas w Polsce nie ma chyba.
Nie ma tej firmy.
Nie ma. Nie, ale tu mają, wiesz, keczupy, wszystko, musztardy i to jest jakaś ostra. Także grzejemy kiełbasę i będziemy próbować.
Eee. Czekam na test musztardy.
Krzysiu ma nową brodę.
No taki styl.
Się ogolił na Strange'a.
Na medala chyba.
Dobra, kiełbę już mamy zajebiście wysmażoną. Teraz pora zobaczyć, jak wygląda ta musztarda. Cycu, weź tam proszę, otwórz.
Kurwa, jak bym wiedział, czy...
Tu taki jakby kranik jest. Kręcisz, kręcisz.
Kręcasz...
I już otworzyłeś.
Ojej.
I zobaczmy tutaj najpierw kolor, jak to wygląda.
Pani... Nie, pasta jakaś jajeczna, bym kurde brał.
Ale nie, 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 ale jest taki, jaka pasta jajeczna. To jest po prostu musztarda, tylko ona jest taka...
<laughs> To wygląda jak...
<laughs> Wygląda ape, apetycznie, fajny żeś tu, fajnego żeś tutaj sułtana odwalił, nie? Ale kolorek jest taki ciemny.
Jak...
<laughs> Dobra.
O Boże.
Dobra, próbujemy.
No i, no i tak ma być.
Mhm.
No co, ja, ja sobie przetestuję. Z kiełbaską. Kurwa, może nie wyjebie tym rosem. O, ty kurwa, ukroiłem, ja nie wierzę. Ukroiłem jakimś cudem, nie wywalając, jak większość jedzenia.
Mhm. Dobra, ale pokaż, jak to wygląda. Nie, kolorek jest ładny jak na musztardę ostrą. To jest taka ciemniejsza.
Rozsmarowałem to zajebiście.
Może... O Jezu, jakie fajne! Ty kurde.
Dobra.
Jest, o, jest dobra i jest pikantna. A co ja jeszcze wymarzę?
A jaka jest w smaku?
No co, taka paprykowa musztarda. Poważnie wam mówię. Ale bardzo dobra.
A na przykład w porównaniu z tą, co żeśmy kiedyś jedli w Polsce jeszcze. Z Roleskiego tamta w słoiku.
Nie, nie. Nie, nie, nie. Tamto co my jedli. Kurde. Tamta była ostrzejsza na pewno musztarda. To jest... Jakbyś kurwa jadł zwykłą musztardę, tylko z dodatkiem takiej papryki. Naprawdę. Ale jest bardzo dobra, kurde. Chyba po Tryminie ona nie jest.
A która lepsza? Jak dla ciebie?
Lepsza jest, jak dla mnie ta musztarda.
Smakowo.
Smakowo ta musztarda jest lepsza. Poważnie mówię.
Mhm.
Kurde, jak, jakbyście to znaleźli gdzieś na internecie, to sobie kupcie, bardzo dobra musztardka. Ale dobra, ja nie będę przedłużał.
Dobra, teraz ja.
Jest okej,
Dobra, teraz spróbuję tego sułtana. Wygląda bardzo fajnie, apetycznie. Ale, ale to znaczy, że ona jest taka gęściutka, fajna.
Hmm?
Dobra, zacznę kiełbę. I od razu walnę sobie, żeby mieć bombę smakową, tak jeb, tak po całości, ile się da.
Uuu. Uuu.
Rozsmarujmy to.
A. Dobra, przetestuj.
Przez tę kiełbę to tak nie czuć zapachu za bardzo. Albo po prostu, albo po prostu nie czuć, nie? Mhm. Mm. Fajnie tak troszkę pali. Wezmę jeszcze więcej. Ale tak, od razu powiem, że jeśli chodzi o sam smak, to to jest bardziej właśnie takie przypominające musztardę.
Mm.
To są właśnie moje smaki musztardy. Czyli, że ona jest tak troszkę jakby kwaśna, troszkę gorycz czuć taką. Bo tamta z Roleskiego akurat Trinidad, co jedliśmy, ona była bardziej pikantna od tej. Tylko ona podchodziła pod takie bardziej musztardy, nie wiem jak to nazwać, deserowe chyba, bo takie słodkie trochę było.
Hmm.
Tamta była trochę słodka dla mnie. Tamta z Roleskiego, co jedliśmy na altance. Ale o ta, ta mi bardziej przypomina, jeśli chodzi o smak, tą goryczkę, tą kwasność. Przypomina mi tą taką z Madero, co była w Biedronce jalapeno chyba. No, było coś takiego, na grilla była w lato kiedyś.
Nie jadłem jej chyba.
I podobna była taka smakiem, jeśli chodzi o sa sam ten aspekt. Bez ostrości, nie? A ta jest...
Mhm. Jest fajniutka. Ale szczerze, to czy taka pikantna? Nie powiedziałbym. Porównałbym ją do tej z Biedronki też taką w słoiczku, też chyba z Madero. Często jadłem musztardę Dijon tą. I ona jest chyba podobnie mocna, jeśli chodzi o ostrość. A ona nie jest y, sygnowana jako mega ostra czy coś takiego, nie? Także to jest zajebista musztardka, to nie jest hardkorowe piekło czy coś, ale takie przyjemne palenie i bardzo dobry smak, szczerze polecam.
Hmm.
Bardzo pyszna.
No nie no, trochę drapie po gardle ta musztarda, ta thomy coś tam kurde. Nie to kurde, ja tam czuję i...
Dobra, rozgrzewa, rozgrzewa.
No, rozgrzewa po żołądku i...
Z kiełbasą zajebista.
Idę się energola napić.
No, cześć.
Dobra, cześć.